Już widać jakieś fragmenty muru. I tam dalej jakieś schody. O, a zobacz, jaki tam duży bunkier.
A, faktycznie, bo my przejeżdżaliśmy, nie?
No.
To widzieliśmy.
No.
To jest chyba to, nie? Czy nie?
No mi się też wydaje, że to jest to.
Ale było to dłuższe, pamiętam.
No, ale to tam tu będzie więcej tego typu.
Albo to, już nie pamiętam.
Tu jest chyba zejście w dół. No. To jest to. Pozostałości tego szpitala. Tylko będzie trzeba poszukać wejście z innej strony. Chyba że nie ma innego.
No upartego tak nie widzę, no.
Tylko te. No i tu. No poprzebijane mury, nie? No, tu były okienka, okienka, bo tu widać.
A to...
Tam, a zobacz, tam dalej jeszcze bunkier.
To ile została taka piwniczka.
Ja. Same piwniczki. Na górę to nie wiadomo, czy można wejść, czy się nie spadnie. Ale tu mamy wejście do piwniczki. No i fajnie. Fajnie. Nie trzeba na głowę uważać. <laughs> Kurde. Czyli wszystko rozlatuje. Tu było jakieś okienko, które zamurowali. Także mamy co chodzić, zwiedzać. Jeszcze trochę tych bunkrów, schronów jest. Prawdopodobnie, że i jakieś podziemia są. To zobaczymy.
A to było widać jeszcze, jeszcze większe, no się to już rozwaliło wszystko. To tam jest ten długi bunkier, Martin, a tam jest taki mniejszy.
Aha. To możliwe, że to ten widzieliśmy.
No, to ten widzieliśmy. To idziemy najpierw do tego dużego, to chyba tu trzeba w prawo.
Ale to jest chyba taki sam.
Taki sam?
No, co żeśmy chodzili.
To to jest ten, co na mapie był jako czerwony, taki długi chyba.